Os. Wielokrotnie w trakcie swojej trenerskiej, instruktorskiej kariery spotkałem się z zarzutami a propos obrażania, a propos złych i może nawet wulgarnych słów na treningu w stosunku do ćwiczących. Chciałem zdementować te słowa, słowa ruszaj dupę, ty grubasie, zasuwaj, albo może nawet bardziej mocniejsze słowa, mają zmotywować tylko moich zawodników ćwiczących do lepszej pracy. Poza treningiem jesteśmy przyjaciółmi, bardzo się lubimy, możemy chodzić na drinka, możemy chodzić na piwo. W czasie treningu ten język trenera jest zupełnie inny niż prywatny. Więc bardzo bym chciał, żebyście to zrozumieli, że trener, instruktor nie ma złych intencji, jak krzyczy, jak nieraz używa wulgarnych słów. On po prostu dopinguje Was do, do lepszej i bardziej wydajnej pracy. Os!